Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty. Dzisiaj gra ze mną Tałajza El Bartek.
Dlaczego od razu Łajza? I konnichiwa.
<laughs> Mój ulubiony przyjaciel, zawodnik grający tutaj ze mną w Robloxa, a dzisiaj gramy na najlepszym polskim serwerze w Robloxika, czyli PCD Polish Car Driving.
Weź, nie obrażaj.
I proszę państwa, zaskoczył nas dzisiaj update. Ja to nagrywam w niedzielę, aczkolwiek wy zobaczycie to w poniedziałek, bo jeszcze jeden film był przygotowany już na niedzielę.
Wow. <clears throat>
Więc, no cóż, jeszcze pod koniec wakacji czekał nas update, proszę państwa, który o dziwo, wiecie, to nie jest jakiś wielki update, ale bardzo dużo zmienia. Więc bardzo dużo testów trzeba będzie znowu przeprowadzić. A jeżeli wam się spodobają odcinki z update'u najnowszego, bo pewnie będą ze 4 teraz odcinki w serii z PCD, to zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2 Instagram, Discord oraz na kanał do Bartka. Wszystkie linki macie jak zwykle w opisie pod filmem. A czy ty, Bartku, mógłbyś mi tego samochodziku nie popychać?
No.
Dziękuję bardzo.
Ale ja go popycham, żeby lepiej się jeździło.
No dobra, teraz go popchnij, cwaniaku.
O, nie mogę.
<laughs> No teraz taki cwany byłeś, taki cwany byłeś.
To ręczny zaciągnąłeś?
Dobra, proszę państwa, to tak, jeżeli chodzi o aktualizację najnowsze. Albo nie, to najpierw powinniśmy powiedzieć, czekaj, bo dzisiaj jest 1 września, skończyły się oficjalnie wakacje, a widzowie oglądają to drugiego.
Tak. <laughs>
Ty, do szkoły! Co jest?
Beka z widzów. Beka z widzów, do szkoły muszą chodzić.
Dobra, nie. No to pierwszego jeszcze z niedziela, to ludzie sobie pograją na tej aktualizacji, a we wtorek tam się idzie co?
<laughs>
Do kościoła na rozpoczęcie roku, to później też sobie jeszcze pograją, to na spokojnie.
Do kościoła?
No tu się chodziło na rozpoczęcie roku do kościoła, nie?
Nie. Chodziło się normalnie do szkoły. Nie, u ciebie chyba na wsi, kurde. Coś takiego było.
Bartek, na rozpoczęcie roku się chodziło do kościoła, była msza, a później rozpoczęcie.
A no tak, dobra, Boże, przecież do szkoły się chodziło w późniejszych klasach.
Uroczyste rozpoczęcie.
No tak, zapomniałem.
Co? Ja rozumiem, że ty masz 45 lat i ostatni raz w szkole byłeś ze 30 lat temu. Ja wiesz, ja też do kościoła później nie chodziłem, ale no wiem, że po prostu tak było. No pierwszy dzień był zawsze taki, nie? To było oficjalne rozpoczęcie, miałeś tam rozmowę z wychowawcą, zazwyczaj wiesz, nowe klasy się poznają tak naprawdę w pierwszy dzień dopiero.
No, no, no.
Więc wiesz, pierwszy dzień to jest taki zapoznawczy bardzo, nie? Z powrotem.
No tak, typowo, typowo.
Możecie napisać zresztą, widzowie, jak to u was wygląda, bo ja jestem w stanie zrozumieć, że na przykład w tym momencie może nie być już takiej tradycji chodzenia do kościoła, no bo coraz mniej osób chodzi, nie? Co jakoś mnie nie dziwi, ale no tak się dzieje. Dobra, lecimy z aktualizacją V144. New Tracker Company Sław Auto. Czyli mamy nową pracę na ciężarówkach, więc to trzeba będzie testować. To pewnie w jutrzejszym odcinku będziemy testować.
O!
Nowe naczepy, czyli samochody i ciężaróweczki, takie wiesz, będziemy mieli bodajże po prostu przewóz samochodów, nie? Na trucku.
No.
Później Better Trucker Warehouse Scenery, czyli chyba dodali po prostu pewnie jakieś domki czy coś, zaraz to będziemy oglądać. Teraz tak. O, ciężarówki mają teraz półautomatyczne skrzynie biegów, czyli zaczynamy QE wciskać na ciężarówkach. Czy już nie będzie tak łatwo? Ale z tego, co czytałem, bo ja wam zaraz przeczytam, jak to jeszcze Amax pisał bodajże, tak?
Nie gram na tym serwerze już.
Że to jest, bo widzowie tak chcieli, że gracze tak chcieli. No ja tam lubiłem ten system jazdy, który był. Co prawda uciekała czasem ciężarówka, ale...
Dajcie wybór! Proszę, dajcie wybór.
No i teraz tak macie New Bonus Board for Truckers, czyli będą bonusy. O, to może być ciekawe, bonusy na truckerze, na tej pracy. I teraz... Czekaj, aha, teraz wartość samochodów przy ich sprzedawaniu to jest 40% początkowej wartości, a wcześniej było 30%. Ale aktualizacji jest więcej rzeczy, bo tutaj nie ma najważniejszych, które nas obchodzą tak naprawdę. Moim zdaniem najważniejszej aktualizacji nie ma tutaj wypisanej, a to jest aktualizacja tycząca się zarobków na serwerze.
Sprawdzamy.
Bo to no, trzeba będzie sprawdzać.
To co mamy sprawdzić?
Ja już troszeczkę zacząłem aktualizować. O kurczę, policja. Ja już dzisiaj zacząłem troszeczkę aktualizować, powiem wam, tabelkę i faktycznie różnica jest spora.
A tam.
Bo nawet ostatnio na Discordzie pisałem z niektórymi widzami odnośnie zarabiania na Robloxie i wychodziło, że w pół godziny na najlepszej paczce na Smardzewo, na najlepszej ciężarówce dało radę na spokojnie zarobić koło 60 ponad tysięcy złotych, nie? W 30 minut grania, po prostu grindowania tej jednej paczki. No a teraz to się trochę zmieni, bo już ta paczka może nie być najlepsza. No trzeba będzie obliczyć wszystko, aczkolwiek zostały pozmieniane paczki. Zaraz dojedziemy na trackera, to wam właśnie pokażę.
Smutno trochę.
Że co?
Trochę smutno.
No smutno, no smutno, no bo wiesz, jak ktoś lubił grindować sobie w ten sposób, no teraz będzie musiał grindować dłużej.
Ja lubiłem.
To teraz porównując to do GTA, to wcześniej było to ten moment, byliśmy w momencie, w takim piku zarobkowym, ostatnio jeszcze jak event był, byliśmy w piku na szczycie zarobkowym, czyli w GTA, nie, w GTA to takie kasyno plus powiedzmy Cayo Perico jeszcze, nie, że mogłeś robić to i to.
Przejście kasyna. <laughs>
A teraz jesteśmy w momencie, takim spadkowym, że Cayo Perico zostało znerfione, powiedzmy, nie?
No.
Że już mniej się zarabia, trzeba więcej zapłacić.
Ja nie gram na tym serwerze już. Nie gram.
<laughs> Aha, no to nieźle, to nieźle.
Już nie gram. Nie gram. Bunt.
Dobra, tutaj jest nowe miejsce. To jest Sław Auto, Międzynarodowy Transport Pojazdów.
O.
Firma transportowa, z tego co ja pamiętam, będąc właśnie tam na miejscu, no było dużo miejsc z takimi komisami samochodowymi, więc ma to jakiś sens. Tutaj mamy chyba nowy budynek dodany, przy czym ten budynek chyba niczego w sobie nie posiada takiego. On jest tylko jako taka atrakcja, jako tło chyba. Sprawdźmy sobie z tyłu.
A kamerką tą specjalną możesz jakoś tam wejść może?
No wiesz, no wejść mogę do budynku i jest pusto w środku. Także tak jak o, tutaj w jednym, w drugim jest pusto. Jeżeli znajdziecie oczywiście jakieś smaczki z aktualizacji czy coś, to też możecie śmiało w komentarzu dać znać, bo to jest dosyć ciekawa sprawa teraz. Zawsze mnie ciekawi odkrywanie nowych rzeczy po aktualizacji, bo wiecie, nie wszystko jest zawsze ukryte w changelogu jakby, który umieszczą administratorzy, szczególnie jak to są jakieś właśnie smaczki takie.
No tak.
No i dobra, teraz tak, tutaj mamy Sław Auto, to jest to.
Tak. Uuu.
Uwaga, szlaban automatyczny, wyjazd wyłącznie po całkowitym otwarciu, aczkolwiek on się chyba ani nie zamyka, ani nie otwiera, z tego co widzę.
Spore miejsce. No, chyba nie.
No i teraz tak, mamy tutaj właśnie samochody, które sobie stoją. Bardzo różne zresztą te samochody są, jak widać. Okej, i to jest, to są te szczegóły, to są te detale. Wysiądźmy sobie z samochodu. Okej, można w nie wejść. Okej, te samochodziki sobie tak tu stoją. Ciekawe, czy jest coś ukrytego w tych samochodach. Tak naprawdę.
Nie ma.
Niczego nie ma w tych samochodach. Kurczę, pieczone. A, do tego nie można wejść do środka.
Sprawdziłem jeden i na pewno nie ma.
Tutaj mamy jeszcze takie. Ej, ten jest fajny. Tego nie ma w grze jeszcze, nie?
Którego?
No tego o. Patrz, tego o.
A, to...
Tego właśnie z czymś takim, z taką małą częścią ładowną.
Tak. No, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Ty, patrz tu w ogóle, ja teraz to zauważyłem. Tutaj masz zlecenie na ciężarówki, żeby brać na naczepie, patrz, tu.
Co? Założyłeś tego? Naprawdę to jest wielki towar, tego nie zauważyłeś?
No teraz popatrzyłem na to.
<laughs>
Teraz popatrzyłem na to, dokładnie. Mamy coś takiego, tutaj samochody i to jest za stacją kolejową w Sławnie.
Ten wiek.
Gdyby ktoś się zastanawiał, jak to wygląda, to już wam pokazuję z drona jakby. Witam, z drona podlecimy do góry trochę i wam pokażę już, jak to wygląda. To jest w tym miejscu, ale dojechać możemy właśnie z firmy. No kawałek od respa jest, więc pytanie, ile za to pieniędzy w ogóle będzie i czy to będzie jakkolwiek się opłacało cenowo. No tego jeszcze nie wiemy, zaraz wyjdziemy sobie, zobaczymy. Jedną rzecz, którą już zauważyłem wcześniej, było to, że zlewa się ten napis Jobs nad tablicą Jobs.
Tak, on się wlewa strasznie w tego, chociaż...
A, tak, tak.
Bo nie wiem, były wcześniej takie napisy?
Na samej górze taki jobs był chyba.
Proszę, proszę pukać. A tu coś jest w środku? Nie, no nie ma niczego w środku.
Zapukaj i się dowiedz po prostu.
No właśnie, nie ma niczego w środku. Tutaj na zewnątrz też ładnie to wygląda.
Zadzwoniłeś do mnie.
A, bo tutaj jest nowy ten! Nowy tor kolejowy jakby, wiesz, wrzucony. Że tutaj oni też mieli, wiesz, pociągi mogłyby tutaj jeździć w teorii. I tu jest zamknięta ta droga. Fajne, to są fajne takie detale, fajne szczegóły. No i teraz tak, wejdźmy sobie właśnie w Jobs i sprawdźmy, jakie mamy...
Nie możemy. Bez ciężarówki nie wejdziesz.
No tak, to prawda, dobra, to wejdźmy sobie na trackera i wtedy wejdźmy w Jobs. Jeżeli chodzi o zmiany, już czytam. Aktualizacja trackera. O, to jest to, czekaj, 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 patrz. Patrz, to jest to. To jest to.
Gdzie to jest? No czekaj, bo jeszcze... Tracker, dołącz.
Ty, ale gdzie jest Tremeri w ogóle? Tremari.
U, tablica ogłoszeniowa.
No właśnie, i to jest to odnośnie bonusów. I teraz w ogóle moje pytanie. Czy na serwerach prywatnych mogą być bonusy? Bo to wiesz, nie jest powiedziane, że na serwerze prywatnym będą na pewno bonusy, ale mamy tak.
I przede wszystkim...
Czekaj, międzynarodowy transport samochodowy Sław Auto, no to to jest tutaj.
Na dostaniemy.
Abi Wood, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, to jest tutaj. NS Oil jest tutaj. Magazyn powiatowy w Sławnie jest tutaj. Agrobud to też jest tutaj. I teraz kolejne rzeczy, które mnie ciekawią.
To jest twórstwo...
Kota słyszałem?
Jakiś kot tutaj. Ja tutaj właśnie myślałem, że ty.
Nie, no to nie. A tu przecież siedzi kotek. Na fotelu.
Gdzie?
On tu siedział zawsze?
O, mogę... Interakcja masz, pa! Możesz go dotknąć.
Czekaj. Jak mam interakt? A faktycznie i odgłos wydaje.
No.
<laughs> Zabawne.
Ale fajny kociak.
Dobra, ale patrz, właśnie to jest to, o czym chciałem wspomnieć, że mamy tutaj Darfish, przetwórstwo rybne, ale gdzie jest magazyn Robert Julczewski? Gdzie są blendery i miksery firma produkcyjna SA? I gdzie jest Tremari?
O, to jest nowe w sumie. Nowe miejsce.
No to może właśnie będą nowe jeszcze. Albo o czymś nie wiem, nie wiem, które to są konkretnie, ty. No to może jeszcze jakieś zapowiedź nowych rzeczy, które będą przy okazji, nie? No bo czego to dotyczy, to tego nie wiem. Dobra, Bartku, weźmy sobie najlepsze ciężarówki. Nasze ulubione. I teraz tak, bardzo ważna rzecz, proszę państwa. Bo to jest mnożniki bonusów dla kierowców ciężarówek. O, teraz właśnie, musisz sobie włączyć bieg.
Nie, to będzie koniec.
Musisz sobie włączyć bieg.
Ała.
Czekaj, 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 bo musisz sobie włączyć bieg teraz. Mi się myli to wszystko jeszcze.
Jak mogli tak zrobić?
<laughs>
No mogli, zrobili. No teraz trzeba się będzie przyzwyczaić do tego, że samemu trzeba biegi zmieniać, przez co niektóre jazdy mogą nie być takie szybkie.
Tak.
I proszę państwa, payout za trasę Sławno-Smardzewo został zmniejszony z 2450 na 2000.
Mogą być niebezpieczne. Ała.
Zmieniono wypłatę za trasę NS Oil Sławno, czyli jedna też z lepszych tras na Malechówko, z 3000 na 2800. A zmieniono wypłatę z Darfisza na Sławno Dino z 5000 na 5600. Tylko problem z trasą na Dino jest następujący. No trzeba tam dojechać, no na Smardzewo.
Jaką wziąłeś trasę?
Testujemy po zmianie.
To pierwszy, tak? Dobra.
Tak. Bo no problem właśnie z tym, żeby na Dino jeździć, jest to, że to jest za daleko. Gdyby na Dino, ja to właśnie tak z Bartkiem gadałem, gdyby na Dino gdzieś w tamtej okolicy był resp dla trackerów drugi i to byłaby druga baza, to byłoby dużo fajniej. No ale w tym wypadku no jeździć tam, później właśnie na Dino z powrotem, przy czym to są, wiecie, bo to są te długie trasy, długie trasy mają swoje problemy, to są trasy na całą mapę i problemy są takie, że po prostu i zamknięty przejazd kolejowy, im dłuższa trasa, tym więcej ludzi. Więc jeżeli chciałbym zachęcić do tego, żeby ludzie jeździli faktycznie tego Derfisza, to tam trzeba byłoby naprawdę potężne pieniądze wpakować, a i tak jest duża szansa, że ludzie by nie jeździli tego Derfisza imo. Przez to, że jest problematyczne, nie?
No.
Możliwe, że nawet ja, tryhardując i chcąc, wiesz, zgrindować trochę pieniędzy, możliwe, że ja dalej bym jeździł na przykład to Smardzewo, które jest takie szybkie, lub jakąś inną szybką trasę tutaj, która by dawała więcej kaski, ale dawałaby nawet mniej niż to Dino, tylko dlatego, że tam trzeba dojechać i później trzeba wrócić i to mogą być problemy, nie? Na trasie. Także ostatnio zarabialiśmy koło 5000 prawie za tę trasę, którą teraz robimy. No a zaraz zobaczycie, ile zarobimy teraz i się zdziwicie.
Będzie to bolało.
Tak, trzeba zaktualizować tabelkę na Excelu. Dajcie mi parę dni, to pewnie wam poaktualizuję teraz tę tabelkę. No i z prawie 5000, tam 4 chyba 800 coś tam zarabialiśmy. Zarabiamy 3100!
Ah, moje serduszko krwawi.
3100, proszę państwa. Jeszcze raz. 3100 teraz daje nam ta trasa.
To jeszcze mamy ciężarówki z bonusami, co najlepsze, i prawo jazdy i w ogóle takie inne rzeczy.
No i teraz właśnie, no i teraz, o co chodzi? Bo to nie tylko ta trasa dostała downgrade.
Bonusy zostały też zmienione, bo zmieniono domyślny bonus dla kierowców ciężarówek z prawa jazdy. Wiesz, wcześniej mając, bo to ostatnio zostało też zmienione, bo to ostatnio był ten update, który powiększał nam zarobki, nie?
No.
No i teraz znowu zmniejszyli, bo było 1,4, a teraz jest 1,3.
Mhm.
Więc wiesz, już mamy mniejszy bonus na zarobek. Więc to jest pierwsze primo. Ale drugie primo jest takie, że zmieniono jakby zmieniono sposób sumowania tych bonusów
Czyli?
za trasę. No bo wcześniej
A, czyli za prawo jazdy i za ten, za trackera z bonusem, o to chodzi.
no powiedzmy, że tak. Poczekaj chwilkę.
Dobrze.
Biorę pierwszą trasę tutaj, 2800 jest pierwsza trasa.
Czyli Malechówko Karwice, dobra.
Tak, ona była 3000 wcześniej.
No
No teraz jest 2800 właśnie.
to aż tak bardzo nie boli tam 200 to.
No, to jest Bartek, a tylko widzisz, no bo ty jeszcze patrzysz na to na takiej zasadzie, że to jest 200, ale to nie jest 200 koniec końców, nie?
Nie wiem.
To jest więcej niż 200 różnicy będzie. 200 jest w podstawie. To nienawidzę tutaj tego wyjazdu, bo jak ja mam tutaj towar do wzięcia z takiego bliska, to ja nie jestem w stanie zrobić takiego kółka, żeby to wyciągnąć.
No tej powinno troszeczkę to rozszerzyć jakoś delikatnie.
Dobra, jadę stąd i będę opowiadał dalej.
Żeby jakoś ułatwić.
Bo zmieniono to liczenie. Wcześniej było tak, wcześniejsze liczenie wyglądało... Miałeś podstawę pieniężną, nie? Na przykład 2000. Mnożyłeś to razy 1,4 za ciężarówkę, nie? Za to, że jesteś kierowcą ciężarówki i na prawie jazdy w sensie, bo to jest bonus za prawo jazdy tak naprawdę.
No.
I to, co ci wyszło jakby, nie? Z tych powiedzmy 2000 razy 1,4, to mnożyłeś jeszcze przez 1,25, co ci dawało tę kaskę, którą miałeś.
To jeszcze mnożyłeś.
Teraz tak nie robimy. Teraz robimy tak, 2000, które zarobisz, mnożysz razy 0,3 za prawo jazdy, bo z 1,4 na 1,3, więc mnożysz to razy 0,3
O kurde. Mhm.
i ten jakby ten wynik dodajesz do niego wynik drugiego mnożenia, który jest 2000 razy 0,25 za ciężarówkę.
Wynik, no. Aha.
Przez co to daje ci koniec końców mniej pieniędzy po prostu. Bo jak zmnożysz osobno podstawę razy ten mnożnik tu i podstawę razy mnożnik tam i to dodasz, to ci da mniej pieniędzy niż jakbyś właśnie pomnożył jedno z drugim i później drugie z trzecim.
Mhm, mhm.
Więc dlatego teraz zamiast zarobić powiedzmy 4800 coś tam na tej trasie, oprócz tego, że wiadomo, że zostało obniżone, no to teraz zarabiamy 300 tylko.
Mm.
A ten co, ten z zero kierunku, zero poczekania wjechał mi po prostu ty pod koła praktycznie. Co za typ, co za pajac. Tak się nie robi, kolego.
No to ciężarówki oberwali to porządnie.
Zdecydowanie. No tak, ciężarówki oberwały, trzeba będzie sprawdzić tak naprawdę, przeliczyć sobie każdą traskę. No a przede wszystkim sprawdzić też te nowe trasy jeszcze, ale to mówię, no będziemy jakieś takie sprawdzanie tras pewnie robić już w nowym odcinku. Dzisiaj sprawdzamy przede wszystkim te trasy, którym pieniądze zostały zmienione, a tym dobrym trasom. No i tu mamy 4340 teraz zarobku i już patrzę na tabelkę. A, 4, to jest średnio teraz, widzisz, ten średni zarobek w tym momencie wrócił mniej więcej do tego, który był kiedyś. Bo ostatnimi czasy ten średni zarobek tutaj już był oscylował w okolicy 30 paru, czy nawet 40 PLN-ów na sekundę. Teraz wróciło do 27 na Malechówko-Karwice. To jest dalej topowy wynik, który był kiedyś, nie? Przed tym wszystkim, co polepszyło te wyniki, no ale no już jest gorszy niż, wiadomo, niż był ostatnio.
No. 4300, no to...
No 4300, no to nie jest zła karta, no to jest 27 na sekundę, no to Smardzewo na przykład, już ci mówię, wychodzi 31, więc dalej Smardzewo będzie lepsze. No ale trzeba będzie policzyć jeszcze resztę całą, no trzeba będzie po prostu powoli sobie to mnożyć, albo jechać te trasy i po prostu policzyć, albo sobie samemu na kalkulatorze czy bez niego pomnożyć.
Mhm. Tak.
Oprócz tego naprawiono wiele problemów z kolizjami, naprawiono przenikające tekstury, usunięto rampy i przyspieszacze z ostatniego eventu, no to to wiadomo. I co tu jeszcze zostało zmienione?
Kaskę też.
Lepsza sceneria właśnie magazynów. Aha, i jeszcze ten mnożnik mnie ciekawi, właśnie te bonusy, jeżeli chodzi o to, co widzimy na początku w byciu trackerem, nie? To też jest ciekawe, myślę, że gdzieś tam może na trzeci odcinek tej nowej serii będziemy próbowali zgarnąć właśnie ten mnożnik jeszcze, żeby wiedzieć, czy faktycznie na serwerze publicznym te mnożniki są, czy tutaj nie ma dlatego, czy jak to wygląda.
Mhm.
No dobra, widzowie, w tym odcinku to było na tyle. Dzisiaj opowiedziałem wam o najnowszej aktualizacji. Sprawdziliśmy też dwa pierwsze przejazdy, które zostały zmienione. No i wam powiedziałem mniej więcej, jaka jest różnica. Więc teraz znowu chwilę zajmie, zanim ogarnie się, która trasa czy która praca będzie najlepsza. No bo w autobusach też trzeba będzie sprawdzić, jak w ogóle z nową skrzynią biegów.
O matko.
I może jednak autobusy w końcu wskoczą na górę, jeżeli chodzi o zarobek teraz, nie? Zobaczymy, może tak będzie. Nie przesądzajmy tego. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, no i powodzenia w szkole, siema.
Elo.